Ostatni dzień ryterskiej przygody. Startujemy sobie przy stacji P K P Rytro i idziemy gdzie?
Na ruiny zamku oglądać kamienie.
Tak, <laughs> na zamek w Rytrze, który jest nad Popradem, a gdzieś stąd się idzie pewnie ze dwadzieścia pięć minut, więc myk, myk i do góry.
Tam.
Nie wiem, czy widać. Zobaczymy go z bliska też.
Idziemy trasą pieszo-rowerową. Po prawej szumi strumyczek. Tam w oddali widać ławeczki, miejsce na postój rowerów. I teraz jest już równo, wcześniej było trochę pod górkę, później znowu będzie pod górkę. Także człapiemy.
Aga poszła trasą pieszo-rowerową, która jest ładna. My z psem wybraliśmy błotnisty skrót, ale za to jest sporo szybciej. No, pies się ogląda, gdzie pani. A ja muszę powiedzieć, że tak w ogóle to yy, kilka, chyba kilkanaście lat temu, jak tej drogi jeszcze nie było, przynajmniej tak przystosowanej, to na początku mojej kariery motocyklowej, czy tam przygody, Google Mapy zaprowadziły mnie, że do zamku można dojechać pod sam zamek. No i pojechałem, jak trochę Amerykanie, którym mapa mówi, że tu jedź i jadą do wody. To ja pojechałem pod taką górkę z wertepami, gdzie były same kamienie i motocykl nie był wcale terenowy. No i musiałem się wywalić, gdzieś tam podnosić ten wielki motor i w ogóle było ciężko. Nauczka, że tak się nie robi. Trzeba patrzeć też na znaki i mieć trochę zdrowego rozsądku, co jest czasem trudne. <laughs> Do zamku coraz bliżej, mijamy mapy informacyjne, tutaj po polsku, słowacku i angielsku, chociaż są nieścisłe informacje, bo tutaj pisze, że pierwsza wzmianka o zamku to jest tysiąc dwieście czterdzieści cztery. Wikipedia wie swoje, mówi, że tysiąc trzysta coś tam, ale generalnie zamek powstał na przełomie trzynastego i czternastego wieku. Nie wiadomo w sumie, kto go zbudował, były to dobra królewskie, którym zarządzał jakiś tam zakon chyba klarysek z Nowego Sącza. Ale w sumie zamek gdzieś tam fajny był warownią taką, zaraz pokażemy, która była nad Popradem i kontrolowała całą dolinę. Już pokazuję zamek, a nie swoją gębę. O, tutaj mamy troszkę zamku. Jeszcze mury, pewnie odnowione. A tu są stare. I idziemy tutaj zobaczyć, jakie były widoki.
Tu widoki na całą dolinę Popradu. A zaraz odpalę drona, bo skoro jest ładna pogoda i przestał padać deszcz, to można coś polatać. Uff, tu jest środek zamku. I baszta, która chyba została odbudowana. Dzisiaj pogoda jest bardzo zmienna, jak widać znowu wyszło słońce. Przed chwilą ledwo co wystartowałem dronem, to już zaczął padać deszcz. Ale mam nadzieję, że coś się nagrało. Idziemy tutaj w dół zobaczyć, co jest w jakichś piwnicach. Albo w czymś takim. Nie wiem, co to jest. Ale zobaczymy. Odkrywamy kamienne ruiny. Trochę błota, no ale cóż, pada deszcz, to jest błoto. Mm. Koniec. Jestem zawiedziony. Wracamy do góry, idziemy na okolice baszty. Tutaj mamy regulamin, jakby ktoś czytał, ale był trochę długi, więc nie zdążyłem przeczytać. A tutaj pierwsze pomieszczenia. Pies jest największym eksploratorem. Mała dziura, to wiadomo do czego. Mogłoby być bardziej opisane, co jest czym. Tutaj mamy bardzo fajne okienko strzelnicze. O, pies będzie strzelał. Do wiewiórek chyba. Idziemy zobaczyć, gdzie były widoki. Były widoki na wjazd do zamku i Dolinę Popradu. Całkiem fajnie. A teraz do środka.
Mamy żelbetowy sufit ze świetlikiem. I tutaj jest jakaś kratka. U, chyba tam da się wyjść zaraz. Są tam wyżej schodki. Idziemy na taras. Myślałem, że nie ma, ale na szczęście się udało. O, kolejne okienko strzelnicze. Znowu sprawdzamy, czy są wiewiórki. Pies się cały mieści. Widoczek na tył zamku i pagórki, które nie wiem, jakimi są pagórkami, ale zobaczymy. A tu jest wąskie wejście na górę. Pies by już chciał. Ja muszę zrobić szybki obrót, bo się zaplątałem. O, i teraz możemy iść do góry. Ale trzeba ostrożnie patrzeć, bo to jest wąskie wejście jak na zamkach średniowiecznych. Bardzo. Także dwóch chłopa nie przejdzie. I jest taras widokowy, wieża i jakaś pani modelka tutaj. Jak się pani modelce zamek podoba?
Można się opalać. Słońce świeci.
Najważniejszy plus zamku, można się opalać.
Ładne są z niego widoki. Miał duże predyspozycje do pełnienia funkcji obronnej, bo wejście było wysoko, do którego była podnoszona drabinka. Zamek powstał, pewnie mówiłeś, w którym wieku.
Mniej więcej powiedziałem.
W trzynastym, czternastym, niektórzy mówią, że dwunastym. No i tak sobie stoi. Już nie ma dachu.
Ostatni spacer murami obronnymi, czyli możemy sobie przejść tutaj fragmentem. Niestety wejście na basztę jest zamknięte z jakiegoś powodu. Zamurowali i nie da się. A stamtąd byłyby jeszcze lepsze widoki. A tutaj idziemy oglądać Poprad. We wszystkie strony. Mury, mury, mury. Ktoś tu na Sylwestra miał imprezę. Postrzelał sobie fajerwerkami i nie posprzątał. Co zrobić? I piękne panoramy. Widać Poprad, Rytro. Tam dalej jest stok w Rytrze. A tutaj jest miejscowość, która w sumie jest obecnie, yy, tak powiem, administracyjną granicą zamku, czyli Sucha Struga. I widok na Beskid Sądecki. Zarąbisty. Tak w ogóle to tutaj, nie wiem na ile widać, bo GoPro jest czasem upośledzone, pojawiła się tęcza. Biorąc pod uwagę, że czasem słońce, czasem deszcz, jak w Bollywood, to jest tęcza, a tam sobie spacerują chmurki.
E, no super pogoda. Może byłoby lepiej, jakby troszkę nie padało, ale ogólnie fajnie. A tu dziedziniec, na którym przed chwilą byliśmy. Kończymy zwiedzanie zamku w Rytrze. Fajne ruiny. Super widoki na miasto na pewno, więc to jest pod tym względem ekstra. Zamek był przez tam ileś cztery wieki, czy no coś około czterech wieków był siedzibą y, sądeckich starostów pod władaniem króla, e, a został zniszczony chyba przy powstaniu albo najeździe Rakoczego w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku, ale to też według podań, bo w sumie to dużo jest rzeczy nieudokumentowanych. I zostały ruiny, które potem już nie były zagospodarowane i wyglądają jak wyglądają. Teraz trochę prac archeologicznych yy, i w sumie atrakcja lokalna, więc tyle. Kończymy. Dzięki.